Witajcie. Dzisiaj przed nami kolejna sprawa, a w zasadzie sprawy, bo opowiem Wam o dwóch osobnych historiach, natomiast o tej drugiej jedynie wspomnę. Postanowiłam je połączyć, bo jak sami usłyszycie, mają one wspólne wątki i zawsze jak myślę o którejś z dziewczyn, to w głowie pojawia się także ta druga. Z kwestii ważnych, żadna ze spraw nie jest do tej pory rozwiązana i obie nastolatki uznane są oficjalnie za osoby zaginione. Niestety, jak to często bywa, wraz z upływającym czasem temat ich zniknięcia coraz bardziej się rozmywa i w zasadzie już prawie nikt oprócz podcasterów nie wspomina o Dominice i Oli. Mam nadzieję, że dostrzeżecie także pewne różnice w zachowaniu bliskich obu dziewczyn już po ich zaginięciu. Mam tu na myśli chociażby chęć nagłośnienia całej sprawy. Na pewno kojarzycie zaginięcie Krzyśka Dymińskiego. Jeśli nie, to krótko powiem, że jest to nastolatek, który zaginął 27 maja 2023 roku. Opuścił dom przed godziną 4 rano i udał się autobusem linii 713 w kierunku Warszawy. Ta sprawa do tej pory jest nierozwiązana, ale rodzice Krzysztofa poruszyli niebo i ziemię, aby rozpowszechnić informacje o jego zaginięciu i dojść do prawdy, co się z ich synem stało. Nie uprzedzajmy jednak faktów i przejdźmy do pierwszej sprawy. Najpierw przeniesiemy się do Płocka w województwie mazowieckim. Jest to ponad 100-tysięczne miasto położone na trasie Włocławek-Warszawa. I właśnie w tym mieście w 2017 roku mieszkała 17-letnia wówczas Dominika Paćkowska. Nastolatka w tamtym czasie mierzyła 169 cm wzrostu i ważyła 48 kg. Była więc dość wysoka, a jednocześnie szczupła. Jej włosy są długie, falowane i sięgające do pasa, a oczy niebieskie. Dziewczyna z pewnością należy do tych bardzo ładnych, mogących podobać się płci przeciwnej. Nie mamy zbyt wiele informacji o charakterze czy zainteresowaniach Dominiki. Wiemy, że chodzi do szkoły, nie ma większych problemów z nauką, a na co dzień raczej jest spokojna, grzeczna i pozytywnie nastawiona do życia. Nie ma także problemów z kontaktami z rówieśnikami.
14 kwietnia 2017 roku Dominika wstaje wcześnie rano, następnie idzie do sklepu po drobne zakupy spożywcze, po które wysyła ją mama. Po powrocie do domu odkłada torby, oddaje mamie resztę pieniędzy, które jej zostały i informuje rodziców, że wybiera się do kościoła. Ta data 14 kwietnia to nie przypadek, bo akurat wtedy wypada Wielki Piątek przed Wielkanocą. Nastolatka wychodzi z domu około godziny 8:20. Pozwólcie, że będę tak analizować na bieżąco, bo później pewnie zapomnę. 17-letnia dziewczyna w wolny dzień planuje wyjście do kościoła i to dość wcześnie, bo chwilę po 8 rano. No wygląda tak, jakby Dominika była osobą bardzo wierzącą, prawdopodobnie pochodzącą z takiej właśnie religijnej rodziny. Domyślam się tak też na podstawie osób, które ja znałam w wieku 17 lat i które są czy były wtedy blisko Boga. Nie wiem, czy przyznacie mi rację, ale większość nastolatków w takim wieku nie chodzi rano do kościoła. Po drugie, ale to też jest takie moje wrażenie, że Wielki Piątek no to chyba najbardziej depresyjny dzień w katolickim kalendarzu, chyba każdy wie z jakiego powodu. Z drugiej strony dla osób wierzących jednocześnie może być to najważniejsza lub jedna z ważniejszych dat w roku. Dominika wybiera konkretną świątynię i jest to kościół pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki. Dziewczyna wychodzi z domu ubrana w szary płaszcz przed kolano z futerkiem przy kapturze, czarne spodnie i buty glany. Mija kilka godzin, gdy o 14 bliscy Dominiki zaczynają się o nią niepokoić. Nastolatka nadal nie wróciła z kościoła, co więcej nie dzwoniła i nie pisała, że dłużej jej nie będzie. Wtedy okazuje się, że nie wzięła ze sobą żadnych dokumentów, pieniędzy czy telefonu. Aparat został znaleziony w pokoju Dominiki, schowany na regale za książkami. Ten fakt dziwi, no bo który nastolatek w tych czasach nie zabiera ze sobą telefonu. Z drugiej strony, idąc do kościoła, nie jest to konieczne, więc no, mogła być to świadoma decyzja. Inną kwestią zaś jest pozostawienie go schowanego za książkami. To już nam sugeruje, że Dominika celowo go tam umieściła. Nie wiemy jednak, czy był on włączony, czy miał ustawiony dźwięk, czy też nie. A wspominam o tym, bo uważam, że może mieć to znaczenie. Jeśli komórka była włączona, no to oczywistym jest, że łatwiej namierzyć, gdzie jest, chociażby dzwoniąc na numer Dominiki. Jeśli natomiast była schowana i wyłączona, no to z jakiegoś konkretnego powodu.
To pozostawienie telefonu w domu było chyba ostatecznym impulsem, aby zgłosić zaginięcie 17-latki na policję. Z drugiej strony też zobaczcie, prawie dorosła dziewczyna, rodzice raczej nie panikują, jeśli nie wraca do domu przez kilka godzin, zwłaszcza że nadal było jasno, był dzień. Chyba że Dominika w ostatnich dniach czy tygodniach wykazywała zachowania, które były powodem, aby się martwić i założyć, że mogło stać się coś złego, ale tego nie wiemy. Policja rozpoczyna działania natychmiast. To oczywiście miłe zaskoczenie, bo wiemy, jak to zazwyczaj wygląda. No a jednocześnie wydaje się, że funkcjonariusze na podstawie zgłoszenia także podjęli decyzję, że istnieje realne zagrożenie życia lub zdrowia. Udaje się ustalić, że Dominika do kościoła nie dotarła. Uchwyciła ją kamera miejska, a dokładnie miało to miejsce na moście imienia Legionów Piłsudskiego. Niestety jest to typ kamery, która nagrywa pod kątem 360 stopni, a jej pełny obrót zajmuje około 2,5 minuty. No więc jak możecie się domyślić, wideo pokazuje moment wejścia dziewczyny na most, ale gdy obiektyw wraca po 2 minutach, to Dominiki już tam nie ma. Zupełnie jak w przypadku kilku innych nierozwiązanych spraw, tak myślę, że może warto by było montować takie dodatkowe, zwykłe kamery skierowane na oba wejścia mostów. Z pewnością niejednokrotnie by to pomogło. Z drugiej strony ta kamera 360 chyba reaguje na ruch, więc dlaczego zareagowała na Dominikę, ale już jej nie śledziła? Nie mam pojęcia, może to po prostu jakoś inaczej działa. W każdym razie most to ostatnie miejsce, gdzie 17-latka była widziana, a to pozwoliło wysnuć hipotezę, iż najpewniej postanowiła niestety odejść z tego świata. Policja rozpoczęła poszukiwania, w których brały udział także zastępy straży pożarnej, helikoptery, łodzie, no naprawdę była to zakrojona akcja. A niedługo później sprawą zainteresował się świętej pamięci Janusz Szostak, dziennikarz śledczy i założyciel Fundacji Na Tropie, który chyba najbardziej znany jest ze swojego zaangażowania w rozwiązanie sprawy Iwony Wieczorek. Pan Szostak osobno prowadził swoje śledztwo i w jego opinii Dominika w ostatnim momencie zrezygnowała ze skoku. Zeszła z mostu tą samą drogą, którą na niego weszła, po czym udała się schodami w kierunku ulicy Rybaki, która prowadziła do zalewu Sobótka. Jeśli ta hipoteza okazałaby się prawdą, to Dominika nigdy do kościoła nie planowała iść, bo on jest w kompletnie innym kierunku, co pokazuję Wam teraz na mapie. Możecie także zobaczyć, jak wygląda okolica ulicy Rybaki. W zasadzie to prowadzi ona między korytem Wisły a zalewem Sobótka.
To bardzo malownicza okolica, chociaż pewnie zależy to także od pory roku. Wiemy, że Dominika dobrze znała te tereny i chętnie zapuszczała się w mniej uczęszczane miejsca na łonie natury. Wracając jeszcze na chwilę do tego odcinka Wisły, to koryto płynące pod mostem, na którym znajdowała się nastolatka, jest olbrzymie. Tam rzeka nie dość, że jest szeroka, to jeszcze bardzo głęboka. I już na Google Maps robi to wrażenie, a stojąc na żywo i patrząc na taki żywioł, no to trzeba by było mieć nerwy ze stali lub dramatyczną niechęć do życia, aby skoczyć w toń wody. Dodatkowo, jeszcze trzeba wyczuć moment, gdy nie ma nikogo w okolicy, kto mógłby być tego świadkiem, a ten most akurat był dosyć mocno uczęszczany. Poszukiwania trwały, a w międzyczasie zastanawiano się nad motywem, dla którego Dominika mogłaby zdecydować się na tak drastyczny krok. Odkryto wówczas, że nastolatka w istocie miała swoje problemy. Pani Aldona Błaszczyk-Szostak, żona Janusza Szostaka, mówiła o sytuacji Dominiki tak. To był zły czas dla niej. Poczuła się opuszczona, oszukana, zostawiona sama z problemem, o którym nie miała z kim porozmawiać i poszukać wyjścia z sytuacji, która jej wydawała się beznadziejna. Prawdopodobnie wybrała najgorsze możliwe rozwiązanie. Później pojawiła się plotka, że 17-latka mogła spotykać się ze starszym od siebie mężczyzną, który ją zostawił z jakimś problemem. Nie wiem jak wam, ale mi od razu do głowy przychodzi ciąża, ale podkreślam, że to jest po prostu pierwsza myśl. Jednocześnie dla młodej dziewczyny mógłby być to problem nie do przeskoczenia, zwłaszcza jeśli teza o wierzącej rodzinie jest prawdziwa. Aspirant sztabowy Krzysztof Piasek z Komendy Miejskiej Policji w Płocku poinformował, że bada sprawę wielotorowo. Nie skupiają się oni jedynie na tezie, że było to targnięcie się na życie, ale może także zaplanowana ucieczka. Na zapisach z monitoringu miejskiego widać, że nastolatka idzie bardzo szybko i jest zdenerwowana, prawdopodobnie też płakała. Czy spotkała się z kimś wcześniej i to wprawiło ją w taki stan? Niestety nigdy tego nie wyjaśniono. Prawie pewnym jest jednak, że przechodziła w ostatnim czasie poważny kryzys. Nie wiadomo, czy zwierzała się komuś ze swoich problemów. Można jednak przyjąć, że nie przeszła na drugą stronę mostu. Co za tym idzie, albo się cofnęła, albo skoczyła. Na początku maja pojawia się tekst na stronie internetowej Janusza Szostaka. Cytuję: działacze fundacji utrzymują, że wiedzą, gdzie szukać ciała, jednak ich zdaniem policja nie jest tym zainteresowana.
Z dołączonego do materiału zdjęcia podpisanego miejsce, gdzie może znajdować się ciało Dominiki, wynika, że chodzi o prawy brzeg Wisły, bliżej brzegu między mostem a Sobótką. Przeczytać też można, że fundacja sprawdzała ten rejon kilka razy, a także, że prowadziła eksperymenty i analizy. Cytuję: nie upieramy się, że w grę wchodzi tylko to miejsce i absolutnie żadne inne, ale prawdopodobieństwo jest duże i trzeba to sprawdzić, tłumaczył Janusz Szostak. Opowiada, że fundacja kilkukrotnie kontaktowała się z płocką policją i początkowo wydawała się ona zainteresowana tym, co mówią. Policjanci obiecali, że sprawdzą to miejsce. Sami pracownicy fundacji nie byli w stanie tego zrobić, bo tam jest głęboko na 7 metrów. No i wszystko miało się rozstrzygnąć 5 maja, kiedy miały się odbyć poszukiwania z sonarem. Ale to, co się stało tego dnia, trudno nawet nazwać poszukiwaniami, mówi Janusz Szostak. Na rzece zjawili się strażacy z sonarem, przepłynęli 2 czy 3 razy środkiem nurtu, nawet nie podpłynęli do Janusza Szostaka, mimo że on wraz z pracownikami czekali kilka godzin. Krzysztof Piasek, rzecznik Płockiej Komendy Policji, odpowiada: sprawdzamy każdy sygnał, każdą informację, która daje choć cień szansy na odnalezienie dziewczyny. Nie ma sensu, żebym analizował teraz zasięgi sonarów. Ręczę, że akcja poszukiwawcza prowadzona była w pełni profesjonalnie. Kilkudziesięciu policjantów w grupach przeczesywało pieszo brzegi Wisły, sprawdzając m.in. przybrzeżne zarośla. Na Wiśle pracowały także 4 łodzie kierujące się w stronę Włocławka i tamtejszej tamy, ale ani te działania, ani żadne kolejne nie pozwoliły ustalić, co stało się z Dominiką. Po 4 latach funkcjonariusze nadal podtrzymywali swoje zdanie. Wszystkie fakty, okoliczności zaginięcia były analizowane. Sprawdziliśmy każdą informację, każdy trop. Nadal nie potrafimy potwierdzić żadnej ze stawianych hipotez. W ostatnim czasie nie dostajemy już żadnych sygnałów. Wszystkie informacje, które otrzymywaliśmy w tym gorącym okresie, sprawdziliśmy. Przesłuchaliśmy wielu świadków, mówiła młodsza aspirant Marta Lewandowska, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Płocku w rozmowie z portalpłock.pl. W pewnym momencie na profilu Zaginieni przed laty pojawił się emocjonalny wpis. Tutaj cytuję fragmenty. W normalnym świecie, gdy ktoś znika, rodzina, przyjaciele i znajomi nie odpuszczają, tylko szukają do końca swoich dni. Czym Dominika zasłużyła sobie na milczenie? Nikt jej nie szuka, ni żywej, ni martwej. Płock milczy.
Pisze autor czy też autorka pod pseudonimem Anuk. Dalej ta sama osoba kontynuuje, cytuję: W ten chłodny poranek Dominika ubrana była w szary płaszcz i czarne glany. Wychodząc z domu nie zabrała ze sobą dokumentów ani telefonu. Ale po co komu te rzeczy w kościele? Telefon przed wyjściem schowała z pola widzenia, żeby podczas jej nieobecności nikt do niego nie zajrzał. Młodzież tak chroni swoją prywatność, szczególnie przed rodzicami. Dominika nie dotarła do kościoła. A może dotarła? Co zobaczyła w pobliżu, że zmieniła zdanie i zapłakana ruszyła dalej? Bo przecież zapłakana nie wejdzie do kościoła. Czyżby zerwał z nią chłopak i tam go spotkała? Albo z daleka zobaczyła, jak ściska inną? Gdzie jesteś, chłopaku Dominiki? Swoją drogą ciekawe, czy policja przeszukała telefon dziewczyny, bo jeśli pozostawały na nim rozmowy czy połączenia, no to na ich podstawie można by było już dużo wywnioskować. Anuk zauważa także usunięcie profili społecznościowych Dominiki, takich jak Facebook. Komentuje to tak, ponownie cytat. W wieku 17 lat ma się przyjaciółkę. Gdzie jesteś, przyjaciółko Dominiki? Dlaczego nie krzyczysz głośno wróć? O czym wiesz i nie mówisz? Czy milczysz, bo masz pewność, że jej już nie ma? A może milczysz, bo jesteś prawdziwą przyjaciółką i wiesz, gdzie ona jest? W normalnym świecie, gdy ktoś znika, rodzina, przyjaciele i znajomi nie odpuszczają, tylko szukają do końca swoich dni. Dlaczego milczycie? Dlaczego nie powiecie? Tak łatwo pogodziliście się z informacją, że popełniła S. Co myślicie o tych wpisach i kto jest ich autorem? Czy ta osoba znała Dominikę lub wie, co się wydarzyło? Sama nie wiem, jak to odbierać. Może po prostu kogoś poniosła fantazja. Też jest taka opcja. W jednym ta osoba ma jednak rację. O Dominice nikt już raczej nie mówi. Policja nie prowadzi także żadnych czynnych działań. Z tego co wiem, rodzina nigdy nie wypowiadała się w mediach, nie udzieliła żadnego wywiadu, ale z drugiej strony mają oni do tego prawo. Zaginięcie bliskiej osoby to na pewno olbrzymia trauma i nikt z nas nie wie, jak zachowałby się w takich okolicznościach. To, że jedni nagłaśniają sprawę, tak jak na przykład rodzice Krzyśka Dymińskiego, o czym mówiłam na początku, nie znaczy, że ktoś inny także ma na to siłę. Nie mogę jednak pominąć informacji, jaką zauważyłam kilka razy w komentarzach pod materiałami o zaginięciu Dominiki. Podkreślam, że to są tylko niepotwierdzone informacje, ale napisane przez kilku różnych użytkowników.
Pisali tam oni, że podobno Dominika została wyłowiona z Wisły i pochowana, ale nie dopuszczono tej informacji do mediów. Nie wiem, skąd takie spekulacje. Jeden użytkownik zapierał się, że wie to od znajomego policjanta, ale no wiadomo, ludzie piszą w internecie różne rzeczy, więc na wszystko bierzcie poprawkę. No i tutaj też trzeba by było się zastanowić, nawet jeżeli to prawda, no to z jakiego powodu rodzina miałaby o tym nie poinformować. Faktem jest jednak, że młoda dziewczyna wyszła z domu i nigdy do tego domu nie wróciła, a po 8 latach nadal nie wiadomo, co się z nią stało. Przy okazji opowiadania o historii Dominiki Paćkowskiej chciałabym wspomnieć o jeszcze jednym zaginięciu, a chodzi konkretnie o sprawę Aleksandry Gładysiak. W tamtym czasie, a mówimy o roku 2019, była to 16-letnia dziewczyna, która 11 marca zaginęła we Włocławku. Ola miała wtedy 160 cm wzrostu, niebieskie oczy oraz długie blond włosy. Tutaj okoliczności wyglądały następująco. Tego dnia 11 marca 2019 roku Ola wstała rano, spakowała plecak i około 8:15 wyszła z domu do szkoły. Na ten moment wiemy, że dziewczyna do placówki nie dotarła. Dzień ten postanowiła spędzić z mamą i jej partnerem w ich mieszkaniu. I według słów mamy Oli, które wielokrotnie gdzieś tam zmieniała, wyszła od nich około 19 i miała wrócić do mieszkania siostry, z którą mieszkała. Niestety, jak możecie się domyślać, nigdy tam nie dotarła. Przypadek Aleksandry nieco różni się, głównie dlatego, że posiadamy więcej informacji o jej życiu osobistym i sytuacji rodzinnej. Ja tu nie będę się rozwodzić zbyt długo, ale tylko dla uzupełnienia powiem, że rodzice Oli nadużywali alkoholu, przez co dziewczynka od 2008 roku mieszkała ze starszą o 23 lata siostrą. Ta starała się zapewnić jej jak najlepsze warunki oraz wsparcie emocjonalne i właściwie traktowała Olę jak swoje kolejne dziecko. Kontakty dziewczynki z rodzicami przechodziły różne fazy. Początkowo tego kontaktu nie było, bo Ola sama nie chciała go mieć, miała żal czy złość do rodziców, co jest jakby tutaj zrozumiałe. Później niestety tata nastolatki zmarł, a ona nie chciała iść na jego pogrzeb. Po czasie Aleksandra zaczyna jednak zabiegać o kontakty z matką i zaczyna mówić głośno o tęsknocie za ojcem. Cały czas drzemie w niej poczucie niesprawiedliwości, zwłaszcza gdy pojawia się temat rodziny.
No to jest zupełnie zrozumiałe. Dla dziecka taka sytuacja to olbrzymie, olbrzymie przeżycie i obciążenie psychiczne, które wiele osób później przerabia jeszcze przez lata na terapii. Zresztą nie od dziś wiadomo, że alkoholizm traumatyzuje i niszczy życie wszystkich członków rodziny, nie tylko tych pijących. A problem ten jest niestety bardzo powszechny w naszym kraju i można by było o nim mówić przez kolejne 100 odcinków lub więcej. Poza tymi problemami rodzinnymi Ola była zupełnie normalną nastolatką. Chodziła do szkoły, miała znajomych, uwielbiała rysować, malować i to była jej wielka pasja. Miała zresztą do tego talent, chciała zostać w przyszłości architektem. No i tamtego dnia kamery monitoringu miejskiego uchwyciły samotnie spacerującą Olę na bulwarach. Potem udała się do swojej mamy i w okolicach godziny 19:30 kamera zarejestrowała ją, kiedy wchodziła na most imienia Edwarda Śmigłego Rydza we Włocławku. Stamtąd wysłała list pożegnalny do rodziny i koleżanek, a następnie wyłączyła telefon. Prawdopodobnie ostatnią osobą, która rozmawiała z Olą, była jej koleżanka, która po otrzymaniu niepokojącej wiadomości zadzwoniła do niej. Nastolatka po tym, jak przyznała, że jest na moście, rozłączyła się. Siostra Oli oczywiście natychmiast zawiadomiła służby i policja bardzo szybko podjęła działania z uwagi na zagrożenie życia i zdrowia. Przeszukany został teren wokół mostu oraz zbiorniki wodne, ale tak jak w przypadku Dominiki, nigdy nie odnaleziono ciała dziewczyny. W internecie można odszukać fragment listu pożegnalnego Oli, ale ja pozwólcie, że nie będę przytaczać tych fragmentów, jakoś nie czułabym się z tym komfortowo, aby czytać wam tak intymną wiadomość. Powiem tylko, że z jej treści wynika, że dziewczyna od jakiegoś czasu przechodziła poważny kryzys psychiczny, z którym nie potrafiła sobie poradzić, czuła, że nikt nie jest w stanie jej zrozumieć i pomóc. No i z pewnością treść tego listu sugeruje chęć planowanego odejścia. Bliscy Oli nie tracą jednak nadziei na rozwiązanie tej sprawy. W 2022 roku wzięli udział w kampanii W pokojach zaginionych mieszka nadzieja, która nigdy nie gaśnie, której celem było uświadomienie skali zaginięć w Polsce. Wydaje się jednak, że Ola zdecydowała się zniknąć na własnych zasadach. To ogromnie przykre, z czym muszą mierzyć się osoby w kryzysie psychicznym, decydujące się na tak drastyczne kroki, zwłaszcza gdy tymi osobami są nastolatkowie czy dzieci. Możemy także przypuszczać, że nie była to decyzja spontaniczna, co sugeruje chociażby napisanie wcześniej listów pożegnalnych do bliskich jej osób. Ola najpewniej przez jakiś czas wahała się, biła z myślami. Czy z Dominiką było podobnie? Wiele na to wskazuje. Ale jak pogodzić się z odejściem bliskiej osoby, gdy nie zostaje ona nigdy odnaleziona?
Niestety poszukiwania na wodzie są bardzo trudne i ich powodzenie zależy od wielu czynników. To nie jest tak, że ciało po prostu dryfuje i tylko czeka, aby ktoś je wypatrzył, bo często niestety zahacza o jakieś konary, sieci czy inne przedmioty znajdujące się w wodzie. Zwłaszcza że część czy może większość rzek w Polsce jest niewyregulowana, a samo poszukiwanie w wodzie wymaga specjalnych procedur i jest zapewne także niebezpieczne. W ostatnich latach kilkukrotnie mieliśmy do czynienia także z drastycznym obniżeniem stanów wody w rzekach, gdzie powstawały dosłownie wyspy, a mimo to nie odnaleziono wielu ciał, które na pewno gdzieś tam się znajdują. Zawsze istnieje jakiś 1% szans, że zaginione osoby jednak uciekły i żyją gdzieś z dala od swoich rodzin. I zawsze jak tak mówię, to ktoś mi później pisze w komentarzu, że jestem naiwna. A mi się wydaje, że mając taką nadzieję, łatwiej nam po prostu żyć, zwłaszcza rodzinom, które pozostawione są w tak trudnej sytuacji, jakim jest strata bliskiej osoby. Chciałabym jakoś ten odcinek podsumować, ale przyznam, że brakuje mi odpowiednich słów. Za każdym razem, gdy coś piszę, to zaraz usuwam, no bo nic nie brzmi wystarczająco dobrze. Każdy z nas był nastolatkiem, nastolatką. Niektórzy z Was mają pewnie dzieci w podobnym wieku do Dominiki i Oli. I czasami jako dorośli umniejszamy problemom młodszych osób. Nie mówię tutaj personalnie o bliskich dziewczyn, żeby to było jasne, tylko ogólnie o społeczeństwie. Dla mnie rozterki z lat nastoletnich teraz jako dorosłej kobiecie też wydają się błahostką, no ale wtedy urastały do rangi katastrofy nie do przeskoczenia i z pewnością wiele młodych osób na co dzień zmaga się właśnie z takimi problemami. Wiadomo, to jest kolej życia i każdy przez takie lekcje musi przejść, ale naszym zadaniem jako społeczeństwa, rodziców, przyjaciół czy jakichś bliskich osób jest zwracanie uwagi i wsparcie w takich sytuacjach. W przypadku Dominiki i Oli wydaje się, że to nie były takie standardowe młodzieńcze rozterki, tylko poważne problemy, o których chyba nikomu tak otwarcie nigdy nie mówiły. A jak wiemy, czasami zwykła rozmowa może naprawdę zrobić różnicę. Dziękuję Wam za wysłuchanie i do następnego.